Witam Państwa. W tym materiale zajmiemy się operatorami porównania w języku PHP. Na początek mam utworzony zwykły plik PHP. Tutaj mam te standardowe elementy, no i wstawiony mam fragment kodu PHP. Oczywiście mamy odpalony serwer www. No i tutaj wyświetla się zawartość tego pliku PHP. W materiale tym wykorzystywał będę instrukcję warunkową if, także jeżeli ktoś jeszcze nie zapoznał się z tym materiałem, to odsyłam do odpowiedniego filmiku na moim kanale. No i zaczynamy. Czyli instrukcja warunkowa if działa w taki sposób, że sprawdza warunek logiczny. If to znaczy jeżeli, czyli jeżeli spełniony, prawdziwy jest ten warunek, który będzie wpisany tutaj w to miejsce, no to mają się wykonać instrukcje określone. W przeciwnym razie, czyli słowo tutaj kluczowe else, mają się wykonać instrukcje alternatywne w stosunku do tych. Tak? Jeżeli ten warunek jest prawdziwy, to mają się wykonać to, w przeciwnym razie ma się wykonać to, co jest tutaj. Ja to zapiszę sobie w taki sposób, tutaj to na razie usunę. No i teraz co my możemy wpisać w to miejsce, tutaj ten warunek logiczny? Możemy porównać ze sobą te dwie liczby. Robilibyśmy to w ten sposób, że wpisałbym sobie tak, dolar liczba 1, czy jest równa? To jest operator porównania, nie przypisania wartości, tylko porównania. Dolar liczba 2. W takiej formie, tutaj bez tej spacji. Czy liczba 1 jest równa liczbie 2? Jeżeli tak, no to ma się wypisać tak. Jeżeli ten warunek jest spełniony, to ma się to wypisać. W przeciwnym razie ma się wypisać nie. No i zobaczmy, jak to działa. Tutaj zapiszemy sobie, tutaj odświeżam, wypisuje mi wartość nie. Jeżeli te dwie wartości byłyby równe, no to uzyskałbym informację tak. Czyli tutaj porównujemy ze sobą te dwie wartości. Gdybym tutaj przez pomyłkę dał tylko coś takiego, to Tutaj wyskoczy dalej tak, no ale zobaczmy, co się stanie, jak wpiszę tutaj siódemkę, powiedzmy. Nadal dostaję informację tak, ponieważ ja tak naprawdę w tym miejscu do zmiennej liczba 1 przypisałem zmienną liczba 2. Gdybym sobie tutaj wypisał liczbę 1 teraz, to zobaczmy, że liczba 1 według komputera teraz wynosi 7, bo ja tutaj wykonałem przypisanie. To jest błędny zapis. Żeby porównywać dwie wartości, robimy to w ten sposób. I teraz jak zapiszę, no to tutaj wartość liczby 1 wynosi 5. To usunę, żeby tutaj nie zaciemniać tego. Zapisuję, odświeżam. Czyli tak byśmy porównywali, czy dwie liczby są równe ze sobą. Jeżeli chciałbym sprawdzić, czy są różne, to operatorem do porównywania jest wykrzyknik równa się. Tak? Tutaj mamy znak wykrzyknika. No i teraz, czy te dwie liczby są różne od siebie? No są różne, no bo tu jest 5, a tu jest 7. Jeżeli byłyby takie same, no to oczywiście dostanę tutaj wynik nie. Podobnie sprawdzalibyśmy, czy liczba 1 jest mniejsza od liczby 2. Jeżeli tak, no tutaj te liczby są równe, więc nie jest to prawda. Jeżeli tutaj bym wpisał na przykład sobie 7, to powinienem dostać informację tak, no bo liczba 1 jest mniejsza, czyli ten warunek logiczny jest spełniony. Czy jest większa? No raczej wątpię, czyli dostajemy nie. Także w ten sposób wyglądają operatory porównania. Mamy tutaj jeszcze możliwość sprawdzenia, czy liczba jest większa, czy też mniejsza lub równa, tak? Czy liczba 1 jest większa lub równa od liczby 2. Tutaj dalej powinniśmy dostać nie, ale jeżeli te dwie liczby będą równe, to uzyskuję informację tak, bo ona jest większa lub równa. Jeżeli tutaj będę miał szóstkę, zapisuję, odświeżam, nadal jest to spełnione, tak? No i analogicznie mniejsze lub równe, czyli tutaj powiedzmy 4. Mamy tak, ale jeżeli będą te liczby równe ze sobą, no to możemy też mieć tak. Także w ten sposób wyglądają operatory porównywania ze sobą dwóch wartości. Mamy tutaj możliwość zastosowania albo czy dwie liczby są równe, Czy dwie liczby są różne, mniejsze, większe, ewentualnie mniejsze lub równe, większe lub równe. To są takie operatory porównania, które wykorzystujemy do właśnie budowania jakichś warunków logicznych, które będą sterowały jakimś procesem, czy no po prostu będą wpływały na przebieg naszego programu. W tym materiale to wszystko. Dziękuję za uwagę.